Wspomniałeś o olej M C T, yy, także skojarzył mi się też taki jeden mały błąd, który, no, mały, nie mały, yy, które niektóre osoby właśnie popełniają. Jak to jest z tą kawą kuloodporną? Można tam rzucić byle jakie tłuszcze, byle jakie masło i będzie śmigać?
Tak, no tutaj kawa kuloodporna, bardzo ciekawy temat. Standardowo, powiedzmy, że na samym początku kawa kuloodporna składała się z masła zwykłego albo klarowanego plus oleju kokosowego. Jednak olej kokosowy ma bardzo mało tłuszczy M C T, on ma najwięcej tego oleju C dwanaście, który też nie do końca do, do średniołańcuchowych kwasów tłuszczowych się wlicza i nie do końca się tak zachowuje. Dlatego zamiast oleju kokosowego zdecydowanie lepszy, spra-, lepiej sprawdzi się olej M C T, który ma właśnie te średnio typowo średniołańcuchowe kwasy tłuszczowe, które zupełnie inaczej się wchłaniają niż zwykłe. Więc to jest jedna kwestia. Druga, ja nie jestem zwolennikiem akurat masła i w ogóle masła, masła klarowanego w kawie kuloodpornej. Ona ma zawierać maślan, maślan sodu, tak, który wpływa korzystnie na jelita, jednak ilość maślanów w maśle jest bardzo niewielka, to po prostu w suplemencie bez problemu sobie większą dawkę dostarczymy albo spożywając błonnik, bo tak naprawdę maślan powstaje, produkują go nasze bakterie jelitowe w odpowiedzi na spożycie właśnie błonnika, więc to jest jedna kwestia. Druga kwestia jest, że masło na, ma nam dostarczać witaminy rozpuszczalne w tłuszczach, ale znowu nie wydaje mi się, żeby warte było tyle tłuszczy nasyconych dostarczonych w kawie i kalorii, żeby to masło spożywać. Wolałbym gdzieś tam spożyć w ciągu dnia. To jedna kwestia. No i druga kwestia to jest właśnie ten olej M C T. No i trzecia kwestia to jest to, że mówi się, że kawa kuloodporna tuczy, czy tam można od niej przytyć i tak dalej. Wiadomo, że kawa kuloodporna zawiera kalorie, to jest jak najbardziej wliczone w jadłospis keto, czy jakikolwiek, do którego tą kalo-, kawę kuloodporną stosujemy i musimy to uwzględnić, że tam ta mocno tłusta kawa kuloodporna z jakimiś tam dodatkami będzie miała nawet pięćset kilokalorii, ale olej M C T mocno wpływa na sytość i powinniśmy oczywiście to uwzględnić, ale często nawet jak wypijamy taką kawę, to tą sytość na kilka godzin mamy i nie spożywamy jakiegoś tam posiłku i ilość kalorii w ciągu dnia mniej więcej się zgadza, więc to jest taka kwestia, która, o której często się mówi, yy, często sporna. No i też oczywiście bardzo ważne, że jeżeli ktoś chce spróbować kawy kuloodpornej, to olej M C T wymaga czasu do zaadaptowania się do spożywania tego oleju, bo jeżeli na początku za pierwszym razem użyjemy dużej dawki oleju M C T, to kończy się to dużym bólem brzucha i często nawet biegunkami, ponieważ transportery właśnie tego oleju muszą, nasz organizm musi się do tego po prostu przyzwyczaić, dlatego zaczynamy od maksymalnie pięciu mililitrów i dawkę powoli zwiększamy. No i oczywiście kawę kuloodporną też, y, przygotowujemy za pomocą jakiegoś tam miksera, blendera, y, czy chodzi o to, żeby wlać po prostu olej M C T i, y, czy ewentualnie masło i wlać to po prostu do kawy, tak? To trzeba zblendować do kawy, tak? To trzeba zblendować, bo inaczej to w ogóle też nie ma sensu, więc to są takie ważne kwestie.